Co by było, gdyby Polska nigdy nie wstąpiła do Unii Europejskiej? Wyobraźmy sobie Polskę, która nigdy nie dołącza do Unii Europejskiej. Taki scenariusz otwiera pole do rozważań nad tym, jak wyglądałby rozwój kraju bez wsparcia i integracji z europejską wspólnotą. Decyzja o pozostaniu poza Unią miałaby dalekosiężne konsekwencje polityczne, gospodarcze i społeczne. Polska musiałaby samodzielnie kształtować swoje relacje międzynarodowe, a dostęp do unijnych funduszy i programów rozwojowych byłby ograniczony. Wpływ na codzienne życie obywateli oraz pozycję kraju na arenie światowej byłby znaczący. Rozważenie takiej alternatywy pozwala lepiej zrozumieć wagę decyzji o integracji europejskiej i jej wpływ na przyszłość Polski. Brak członkostwa Polski w Unii Europejskiej miałby istotny wpływ na krajową gospodarkę. Przede wszystkim ograniczyłby napływ inwestycji zagranicznych, ponieważ przedsiębiorcy z innych państw często preferują rynki zintegrowane z U E ze względu na stabilność i przewidywalność regulacji. Polska straciłaby również dostęp do funduszy europejskich, które od lat wspierają rozwój infrastruktury, innowacji oraz lokalnych przedsiębiorstw. Bez tych środków wiele projektów rozwojowych mogłoby zostać wstrzymanych lub znacznie opóźnionych. Tempo wzrostu gospodarczego mogłoby wyraźnie zwolnić, a konkurencyjność polskich firm na rynkach międzynarodowych byłaby osłabiona. W efekcie dystans gospodarczy wobec krajów Europy Zachodniej mógłby się pogłębić. Brak swobody przepływu osób znacząco ograniczyłby skalę emigracji Polaków. Wprowadzenie restrykcji utrudniłoby wyjazdy w celach zarobkowych oraz edukacyjnych, zmniejszając dostęp do zagranicznych rynków pracy i uczelni. Polacy mieliby mniej możliwości zdobycia doświadczenia zawodowego poza granicami kraju, co mogłoby wpłynąć na rozwój ich kompetencji i perspektyw zawodowych. Ograniczenia te przełożyłyby się również na mniejszą wymianę kulturową oraz trudności w nawiązywaniu międzynarodowych kontaktów. W efekcie migracja stałaby się procesem bardziej złożonym i kosztownym, a liczba osób decydujących się na wyjazd znacząco by spadła. Pozostanie przy złotym bez perspektywy wprowadzenia euro miałoby istotny wpływ na stabilność finansową kraju. Z jednej strony zachowanie własnej waluty umożliwia prowadzenie niezależnej polityki monetarnej, co pozwala szybciej reagować na lokalne kryzysy gospodarcze. Jednak brak integracji z euro może prowadzić do większej zmienności kursu walutowego, co utrudnia planowanie dla eksporterów i importerów. W dłuższej perspektywie może to ograniczać wymianę handlową z krajami strefy euro, zwiększając koszty transakcyjne i ryzyko kursowe. Stabilność finansowa zależałaby więc od skuteczności krajowej polityki pieniężnej oraz odporności gospodarki na zewnętrzne szoki.
Wybór ten wymagałby także większego zaangażowania w utrzymanie zaufania do złotego na rynkach międzynarodowych. Polska stoi przed kluczowymi wyborami dotyczącymi swojej polityki zagranicznej. Relacje z NATO i Stanami Zjednoczonymi pozostają fundamentem bezpieczeństwa kraju, zapewniając dostęp do nowoczesnych technologii wojskowych oraz wsparcie polityczne. Jednocześnie rośnie znaczenie współpracy z państwami Europy Środkowej i Wschodniej, które dzielą podobne wyzwania geopolityczne. Alternatywne kierunki polityki zagranicznej obejmują pogłębianie regionalnych sojuszy, takich jak Grupa Wyszehradzka czy Inicjatywa Trójmorza. Każda z tych opcji niesie ze sobą zarówno szanse, jak i ryzyka, wymagając starannej analizy korzyści i zagrożeń. Wybór właściwej strategii będzie miał długofalowy wpływ na pozycję Polski w Europie i na świecie. Brak dostępu do wspólnych programów obronnych oraz funduszy Unii Europejskiej mógłby znacząco wpłynąć na rozwój i modernizację polskiej armii. Ograniczone możliwości współpracy międzynarodowej utrudniłyby wdrażanie najnowszych technologii oraz wymianę doświadczeń z innymi państwami. Polska musiałaby polegać głównie na własnych zasobach finansowych i technologicznych, co mogłoby spowolnić tempo modernizacji sprzętu wojskowego. Dodatkowo, brak wsparcia ze strony U E oznaczałby mniejsze środki na inwestycje w nowe systemy obronne i szkolenia żołnierzy. W dłuższej perspektywie mogłoby to prowadzić do osłabienia siły bojowej oraz zmniejszenia konkurencyjności polskich sił zbrojnych na arenie międzynarodowej. Wspólne programy obronne są kluczowe dla utrzymania wysokiego poziomu bezpieczeństwa i nowoczesności armii. Brak członkostwa Polski w Unii Europejskiej wiązałby się z szeregiem istotnych konsekwencji gospodarczych, politycznych i społecznych. Ograniczony dostęp do wspólnego rynku utrudniłby rozwój przedsiębiorstw oraz zmniejszyłby atrakcyjność inwestycyjną kraju. Polska straciłaby możliwość korzystania z funduszy unijnych, co wpłynęłoby na tempo modernizacji infrastruktury i rozwój regionów. W dłuższej perspektywie mogłoby to prowadzić do osłabienia pozycji Polski na arenie międzynarodowej oraz ograniczenia swobody podróżowania i pracy za granicą. Decyzja o pozostaniu poza strukturami U E miałaby również wpływ na bezpieczeństwo oraz stabilność polityczną kraju. Refleksja nad tymi skutkami pokazuje, jak ważne są strategiczne wybory dotyczące przyszłości Polski w Europie. Historia nie zna słowa gdyby, ale my możemy wyciągać wnioski. Czy Polska bez Unii byłaby bardziej niezależna? Czy bardziej samotna? Ostatecznie, każde co by było, gdyby to nie tylko eksperyment myślowy, to ostrzeżenie, jak łatwo można zmienić bieg historii jednym wyborem. Zasubskrybuj, polub ten film i napisz w komentarzu. Czy twoim zdaniem Polska powinna była wstąpić do Unii Europejskiej? Czy może lepiej byłoby pozostać poza nią?